Miśki. Ostatnio dość spore dymy zrobiły się wokół Mai Staśko, i nie żeby to była jakaś aberracja systemu, ponieważ periodycznie wokół Mai Staśko jest jakaś burza. Ale ta burza, teraz ta związana z recenzją zestawu Maty w maku, przypomniała mi o innej burzy i przypomniała mi o tym, że miałam się do niej odnieść. I zaraz na pewno ktoś będzie się prół, że film jest z 29. Września, a teraz jest końcówka października. Tylko, że jak ten materiał wyszedł, to my byliśmy z Kamilem w Mediolanie, a potem adoptowaliśmy piankę i strasznie dużo rzeczy się działo i totalnie mi to wypadło z głowy, ale na szczęście dzięki rzucaniu hamburgerem Rzuc wspomniałam sobie o tym, że przecież to istniało. Moi drodzy, muszę tutaj przerwać jeszcze na chwileczkę z montażu, bo yy, muszę się odnieść do jednej rzeczy. Dramcia wstawiła film Kryjs również odpowiedział na film Majstaśko i wstawiła go albo wczoraj, albo przedwczoraj e, w stosunku do tego, kiedy ja to montuję. I muszę Wam powiedzieć, żeby nie rozmawiałyśmy ze sobą o tym filmie Majstaśko <grych> i nie konsultowałyśmy się z tym ze sobą, żeby odpowiedzieć na niego po miesiącu obie. Tak wyszło. Połączenie mózgów. Pokażę Wam nawet tutaj, że moje pliki z nagrań są z niedzieli, a film Dramci tutaj ma taką datę. To jest absolutny przypadek. Trochę coś śmieszne, ale stwierdziłam, że nie nie będę marnowała materiału, tylko Wam go pokażę, bo pomimo to, że mamy dość dużo wspólnych argumentów, wspólnych myśli, podobnych do siebie, no to jednak e, coś tam więcej chciałam jeszcze od siebie dodać, a jak się zaraz dowiemy tutaj na przestrzeni tego filmu, my z Ramcią jesteśmy tą samą osobą, więc dla Mai i Staśko to na przykład nie będzie żadna różnica. Jako, że film Mai dosłownie odnosi się do mnie, moja morda została wklejona na miniaturkę, zostałam oznaczona w story promujące ten materiał, to pomimo, że minął miesiąc, mam zamiar teraz się e, jakby ustosunkować do tego, bo pomogę. mogę. Film Mai nosi tytuł Dlaczego na YouTubie jest tak mało kobiet i trwa pół godziny. Więc troszeczkę tutaj posiedzimy, polecam wziąć sobie coś do jedzenia. Może być np. potrójny cheeseburger. Niedawno odbyło się takie forum e, osób komentujących właśnie kanałów komentarzy, na które zaprosił Sylwester Wardenga, to było bardzo spontaniczne, ale co zauważyłam i czym nie omieszkałam się podzielić z Twitterem? Okazało się, że byli tam sami mężczyźni. To było takie forum dotyczące skamów, i teraz mm, pojawili się tam właśnie Wardenga, Nitro, Boxdelmanjo, Rewo, Zebo, Konopski i Mateusz Spiesiński. Ja napisałam na Twitterze, że jak to się w ogóle dzieje, że są jest 2021 rok, kobiety także tworzą komentarze, a nie ma tam żadnej kobiety. Jak sama wspomniałaś, forum było na temat skamów. Zauważ, że osoby w wymieniłaś to albo ludzie, którzy aktywnie wynajdują tego typu przekręty i je nagłaśniają, albo ludzie, którzy bardzo jakby intensywny sposób to komentują. Na miniaturkę swojego filmu wkleiłaś Dramcie i mnie, dlatego do nas się odniosę. Mordo, całkiem mówimy, że nie zostałyśmy tam zaproszone, bo nie wiem, nie robimy filmów o skamach. Ja na przykład się nie wypowiadałam praktycznie o tych skamach. Mogę tak sobie podejrzewać, że na przykład dlatego y, nikt nie wywołał mnie do tablicy, to raz, a dwa, że nie musiał. Jak też słusznie zauważył Zebo, obie ostatnio troszeczkę odsunęłyśmy się od takiego typowego komentarza. Prostracja oraz dramcia ostatnio tylko. Jakieś ukryte prawdy i Hotel Paradise y nagrywają tak naprawdę. Tutaj już powiem tylko za siebie. Mi po prostu nagrywanie tego typu filmów sprawia przyjemność. Lubię to robić. Bardzo, bardzo nie chciałabym mieszać się w każdą najmniejszą aferkę, która wybucha w internecie. Nie chciałabym robić z tego kanału plotkarskiego. To już wola robić. Drugiego lakarnuma. Trzeciego na nie Czwartego niewiele Nagrywać komentarzy oczywiście nadal no, zamierzam i nie ma totalnie żadnych przesłanek, żebym miała kiedykolwiek to rzucić. Po prostu komentarzy nagrywam wtedy, kiedy faktycznie mam coś do dodania i najczęściej, kiedy mój film może być jakąś polemiką z kimś innym. Tak jak na przykład w tym przypadku dzisiaj. I zadałam wam takie pytanie, żeby wymienić na Instagramie, żeby wymienić kanały komentarzy mężczyzn. Które oglądacie, czy które znacie? I odpowiedzi było naprawdę bardzo dużo. Poza tymi osobami, które już były wymienione i które w tej chwili chyba stanowią taką w ogóle um, przede wszystkim, myślę, Rewo Konopski i Wardęga, taką śmietankę komenterii, to oprócz tego pojawiły się e, takie nazwi, znaczy takie e, osoby. Naruciak, Dominik Bostrzy i dawne, a więc Hopnius, Gargamel, Szyderczy Hałas, w ogóle Poland, Kamilsus, Kamilsus. Tutaj tylko wtrącę, że Kamilek poczuł się bardzo doceniony, że jego nazwisko padło w tym zestawie. Nuna zauważyła. To znaczy, pierwszym elementem było już to, że jednak jest pewien problem, czy pewna kwestia bardziej. Nie, nie musimy jeszcze ujmować tego jako problem. Związana z tym, że rzeczywiście więcej mężczyzn w komentarz jest. Znanych, rozpoznawanych niż kobiety. Jeśli chodzi o zasięgi, to to wygląda podobnie. No i co z tego? Możliwe, że na przykład, uwaga, bo to może być szalone, mniej kobiet chce nagrywać filmy, komentarze? Ty takim filmem nie sprawisz, że nagle z powietrza pojawią się te piary, które będą się tym interesowały i które będą chciały nagrywać tego typu filmy, prowadzić takie kanały. Może na przykład wiele kobiet interesuje się czymś innym. Chciałabym tutaj również i głównie zauważyć, że. Maja Staśko wkłada się pomiędzy przysłowiową wódkę a zakąskę. I jakby dla mnie to jest największy problem tego filmu. Maja wymyśliła problem, którego nie było. Jak sama wielokrotnie podkreśliła, nie jest częścią grupy, jaką są twórcy kanałów komentarii. O zaproszenie osób, które się tym zajmują, trochę dłużej niż te dwa komentarze, które ja nagrałam. Pojawiłam się też ja, ale, ale no, szanujmy się. Nie jestem profesjonalną komentarianką. Więc problem nie dość, że wyjęty z dupy, to jeszcze totalnie jej nie dotyczy. Ona chce wypowiadać się za nas, kobiety. W komentarzy, ale nikt jej o to nie prosił. Maja nie skontaktowała się z żadną z nas, żeby w jakikolwiek sposób swoje tezy porównać z tym, jak ludzie faktycznie czują się w tym miejscu. Nie chciała, jakby poznać naszego zdania w żaden sposób. Bo ona po prostu założyła, że to, co w jej głowie, jest jedyną prawdziwą drogą i tak już po prostu musi być. Tutaj troszeczkę, niestety, mam y, taki vibe, że faktycznym celem filmu nie było to, żeby zwrócić uwagę na jakiś problem, tylko bardziej na Siebie. Kolejne moje pytanie dotyczyło tego, które wam zadałam, ja też nie chcę tutaj odpowiadać sama za siebie, bo szczerze mówiąc, odpowiedzi, które wy mi daliście, są takimi odpowiedziami, na które ja nawet nie wpadłam. Te odpowiedzi, które dostałam, były odpowiedziami przede wszystkim kobiet, dziewczyn. To jest też jakieś ponad 80% osób, które obserwują mój profil na Instagramie. I teraz będę czytać te odpowiedzi, bo to są wasze odpowiedzi. Bo od dziecka zachęca się chłopców do odważnego wyrażania opinii, a dziewczynki do bycia miłą, cichą i słuchania innych. Dalej. Zdanie mężczyzny jest brane bardziej na poważnie, jako bardziej profesjonalne i zabawne. Mamy wdrukowane jako kobiety, jako w ogóle społeczeństwo, że mężczyźni są bardziej kompetentni. Istnieje mit, że kobieta nie ma nic mądrego do powiedzenia, nie może być specjalistką w danej dziedzinie. Częściej wmawia się nam brak kompetencji. Nie pokazuje się kobiet w mediach w roli ekspertek, wymazuje się je i rzeczywiście ten problem jeszcze niedawno był na znacznie większą skalę. Nawet powstała taka, taka strona ekspertki.org, gdzie można było jako telewizja, jako media zwracać się do ekspertek kobiet, bo był wielki problem związany z tym, że w większości. Programów publicystycznych, wypowiadali się mężczyźni. Trochę off-top się tutaj zrobił, ale jak już zostało to poruszone, to ja też wtrącę swoje trzy grosze. Tutaj chciałabym wtrącić tylko, że oczywiście, jak najbardziej uważam, że kobiety mogą być świetnymi specjalistkami. Problem dla mnie stanowi sytuacja, kiedy ktoś kompletuje skład do jakiegoś panelu dyskusyjnego i zaprasza do niego kobietę tylko dlatego, że jest kobietą, a nie ze względu na to, co wie i co ma do powiedzenia. Weszłam na stronę ekspertki.org i to jest dosłownie katalog twarzy kobiet, w którym media mogą sobie przebierać. Może lepiej byłoby stworzyć taką stronę z łatwym kontaktem do specjalistów bez względu na płeć. W taki sposób kobiety nie byłyby wykluczone z całego środowiska jako jakaś grupa specjalna, która potrzebuje specjalnego traktowania. Problemy takie jak brak kobiet w mediach w roli ekspertek wymagają niestety o wiele głębszej pracy i bardziej skomplikowanych rozwiązań. Małe kroczki jak najbardziej są ważne, natomiast nie pod wszystkim mogę się w 100% podpisać. Wyobrażam sobie, że to może trochę podkopywać poczucie własnej wartości i ogólnie tworzyć takie przeświadczenie, że kobiety bierze się gdzieś z uwagi yy, na ich płeć, a nie ich kompetencje. Maja Staśko przez dłuższy czas czyta prawdopodobne powody, dlaczego proporcja żeńskich kanałów komentarzy do męskich kanałów komentarzy jest taka, a nie inna, ale ja troszeczkę skipnęłam, bo nie są to jej argumenty, tylko jej odbiorców. I teraz będę czytać te odpowiedzi, bo to są wasze odpowiedzi. Dosłownie poprosiła swoich followersów o zrobienie jej kontentu. Oni Sali dużo rzeczy, a Maja nie zrobiła z tego jakiejś takiej ogólnej analizy, nie przedstawiła tego za pomocą, nie wiem, wykresu, jakiejkolwiek rzeczy, która wymagałaby od niej chociaż trochę pracy i przemyślenia tego, z jakby jaką informację dostała. Ona po prostu przeczytała komentarze. To jest w ogóle bardzo sprytne, może sama zacznę tak robić. Następnym razem, jak ktoś się zesra w internecie, to po prostu wrzucę jego mordę na Instastory, wkleję ten kafelek do pytań i, i napiszę do Was, no, Dlaczego się zesrał? Jak, jak uważacie? Dlaczego się zesrał? Mężczyźni częściej są przekonani o swojej racji, nawet jeśli nie mają wiedzy na dany temat. Kobiety na odwrót. Z mężczyznami zgadzają się inni mężczyźni i klepią się po plecach, a jak kobieta coś powie, to baba w takiej przestrzeni męskiej. To wszystko są wasze argumenty. Od razu mówię, że ja tutaj czytam tylko to, co dostałam. Maja chyba chce nam tutaj pokazać, że ludzie ogólnie mają zdanie podobne do niej, że to nie tylko ona, że to lud tak rzekł. To wszystko są wasze argumenty. Ale Tak miał rzec, skoro to są twoi followersi. To nie działa czasem tak, że jak ktoś cię obserwuje poważnie, nie dla mema, tylko faktycznie zgadza się z twoimi poglądami, chce cię wspierać, lubi słuchać tego, co mówisz, to wasze gdzieś e, jakby mindsety będą w miarę podobne? Że aby móc mówić o tym w kategorii jakiegoś takiego badania, albo tego, że ogólne nastroje społeczeństwa są takie, to chyba nie wiem, nie znam się na tym, ale wydaje mi się, że warto byłoby zrobić badanie na jakiejś bardziej neutralnej próbie. Ja absolutnie nie mówię, że to, co ci ludzie napisali, to jest jakiś kompletny stek bzdur, bo wiele rzeczy, które tam zostały poruszone, to są autentyczne problemy, kwestie, które, abstrahując absolutnie od komentarzy, warto byłoby jakoś przepracować, pochylić się nad nimi. Po prostu uważam, że żeby to było. Jakieś bardziej legitne badanie, to musi być przeprowadzane na większej grupie, bardziej zróżnicowanej grupie, niż mały kółko wzajemnej adoracji. I też warto byłoby mi się wydaje w tym miejscu zaznaczyć, że wiele z tych problemów, które ona wymienia, dotyczy także mężczyzn. Przykładowo, wymienione na sam koniec, hate. Zdanie kobiet jest częściej podważane, pojawia się nagonka uciszanie kobiet, hate. Spójrz, co mówią o tobie, w sensie o mnie. To zniechęca. To jest coś, co w mniejszym lub większym stopniu dotyka każdego, kto wlezie do internetu i postanowi być osobą publiczną. To jest jeden aspekt tego, czyli aspekt systemowy, bardzo cieszę się, że zwróciliście na to uwagę. I teraz inny element tego. Większość kanałów komentarzy skupia się, przynajmniej ostatnio, na kobietach czy mężczyźni tłumaczą, czy, czy krytykują kobiety. No i tutaj mamy tak, Wardęga, który no ostatnio krytykuje słusznie za kradzież, Wersow, Nitro, który ostatnio miał sprawę z Lexi, ale wcześniej też o Masti mówił w bardzo delikatnie mówiąc, niepochlebny sposób, Zebo, który... Fagata, Queen of the Black, Konowski przy nie za fajnie skomentował sprawę związaną z kamerkami. No i Mateusz Claudia Klaudeliza Queen of the Black. A to nie jest tak, że komentowane osoby po prostu robią coś chuj. Bo serio, jestem teraz w stanie z rękawa sypnąć nazwiskami Slecz ksywkami facetów, którzy w kółko brani są Na warsztat przez kanały komentarzy. Zrobię tutaj e, profesjonalne badanie, tak profesjonalne jak twoje Wbijam na kanał zebo.pl, na losowym screenie Po prostu ostatnio wrzuconych filmów masz 9 razy kobietę I 12 razy mężczyznę Next up, rewo, 14 razy baba, 19 razy chłop Konowski i tu było trochę ciężko, bo te jego miniaturki To epilepsji można dostać 7 razy Razy baba 25 razy chłop. wardenga 10 kobiet, 7 chłopów, bo jego samego nie liczyłam. Jak widzisz, to co mówisz, to jest absolutna głupota. Totalnie nie jest tak, że kobiety są częściej komentowane niż mężczyźni. Komentuje się tego, kto się aktualnie zesra i nie ma tu jakiegoś drugiego dna. I nie jesteśmy w stanie zmienić tego inaczej niż systemowo i to taką systematyczną um, pracą. Systematycznym działaniem. To niestety nie, nie będzie tak, że zrobimy tak i od razu się wszystko odmieni, ale takim systematycznym działaniem jest właśnie na przykład wspieranie e, twórczeń, komentarzy na YouTubie. I to jest zdanie, które sprawiło, że postanowiłam nagrać ten film. Bo mnie to obraża w ja nie chcę, żeby ktoś mnie oglądał z litości. Nie chcę, żeby ktoś wchodził na ten kanał, żeby dać szansę kobiecie. Sposób, w jaki Maja Staśko chce pomóc żeńskim kanałom komentarzy, odbiera nam naszą wartość, merytorykę, zabawność. Wszystko i spłaszcza nas do poziomu bycia kobietą tylko. Strasznie jest przykre, że w ogóle działaczka feministyczna się w ten sposób wypowiada, bo tak naprawdę to burzy i niszczy wszystko, o co feminizm walczy. To jest bardzo podobne do tej sprawy z ekspertkami, o której rozmawialiśmy chwilę temu, tylko że jakby w tym momencie to mnie dotyczy bezpośrednio. Przez takie słowa czuję się potraktowana protekcjonalnie. Chcę zawdzięczać wyświetlenia, subskrypcje i inne jakieś ewentualne sukcesy swoim umiejętnościom, a nie temu. Że mam jajniki. Czy rozmawianie w ogóle o tym? Zdawanie sobie sprawy z tego, że kurde, jak jest 10 e, facetów i rozmawia ze sobą o skamach, mimo iż też kobiety nagłaśniały e, różne sprawy nieetyczne. E, dramcia mówiła przecież o tej aplikacji, która, e, która zbiera nasze dane. Maja, Staśko, ty zrobiłaś zerowy research. Zerowy. Jak mogłaś nas k pomylić ze sobą? Przecież. To jest tak żenujące. To ja nagrałam filmik o Zeni. nie dramcia. Odjęłaś sobie absolutnie autentyczność w tym momencie. Pokazałaś, że nie masz bladego pojęcia o czym mówisz, że się totalnie nie przygotowałaś, a próbujesz zgrywać specjalistkę. Koszmarny samobój mordo. Komentarki kobiet będą na równi traktowane, Czy, że w ogóle kobiety będą na równi traktowane jak mężczyźni, że nie będą słucha słuchały tych um, takich strasznie seksistowskich też często przemocowych komentarzy dotyczących ich wyglądu, makijażu tego jak się ubra, tego jak mają, nie wiem, zrobione brwi albo usta. Komentarze dotyczące wyglądu owszem, zdarzają się, ale nie tylko kobietom. W stronę mężczyzn kierowane są bardzo podobne rzeczy, jak niegorsze czasami, kończysz gorsze, jak w ogóle śmieszniejszy. Czy to jest fajne, żeby to czytać? Nie. Czy da się to wyeliminować? Nie kur***. W internecie dajesz ludziom poczucie anonimowości, więc będą to wykorzystywać. Jedyne, co możemy zrobić, to po prostu nie zwracać na to uwagi, bo kiedy my się nad tym burzymy, denerwujemy, to dajemy atencję tej osobie, a ona dokładnie tego chce, pisząc taki komentarz. Ona chce sprowokować. To nie są jakieś konstruktywne komentarze, więc jedyne, co warto tak naprawdę z tym zrobić, to olać. A jak nie umiesz olać, to zastanów się, czy faktycznie chcesz być osobą publiczną, czy to jest dla ciebie i czy twoja głowa, jest jest w stanie to jakby unieść. Kurczę, no wierzę w to, że wiele osób może się jakoś załamać, może im być przykro i tak dalej, ale tego świata nie da się zmienić na różowy jednym przyknięciem palców. Więc jeżeli ktoś sobie nie radzi z tym, komu jest źle, ktoś się czuje gorzej przez to, że jest osobą publiczną, to może powinien rozważyć to, żeby tą osobą publiczną po prostu nie być. I myślę, że to wszystko, do czego chciałam się tutaj odnieść. Oczywiście, zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Staśko, natomiast, zapraszam do zastanowienia się, czy czasem Pomimo dobrych intencji, ona może nie szkodzi i trochę bardziej niż pomaga. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym, którzy są na tym kanale. Pa pa.